We vlogu m.in. sprzątamy chatę, jemy pyszne jedzenie, jedziemy do IKEA i projektujemy szafę. Dzień dobry! Zapraszam Cię na vloga, to będzie naprawdę fajny dzień.
Robię nam śniadanie.
Jajecznica.
Tak.
I co to za pasta? A, to ta warzywna.
Ona ogólnie jest bardzo dobra, wiesz? Ona jest czasami tylko w Lidlu, na jakieś takie, nie wiem, czy to są tygodnie, czy co, czy z jakiejś okazji, ale ja ją bardzo lubię.
Mhm.
Jest troszkę ostra, ale pyszna.
Mama robi śniadanko, a my z Marysią czekamy cierpliwie. <laughs> Uroczo wygląda w tym śpiworze.
Chyba go ściągnę.
Trzeba ściągnąć, no. Dla osób, które narzekają na serduszko, latające powieki, no i dla kobiet w ciąży polecamy tą kawę bezkofeinową w ziarnach. Próbowaliśmy już wiele kaw bezkofeinowych do ekspresu i naprawdę ta jest świetna. Co mamy na śniadanko?
Z pieczarkami i kanapki z serkiem i warzywka.
Jajecznica.
A Marysia ma tosty i warzywa i owoce.
Ja wiem, co ty byś chciała, Marysia. Ja wiem. Ale ty nie możesz zawsze jeść z ketchupem śniadanka, wiesz? Co robimy, Martyna, dzisiaj? Opowiadaj.
Sprzątamy.
Sprzątamy. Babcia przychodzi do nas, żeby posiedzieć z Marysią. Martyna w tym czasie zrobi dla niej rogaliki na jakąś imprezkę. Ja w tym czasie będę montował vloga. Będziemy też chcieli posprzątać. Ja nie wiem, czy to teraz najlepiej nie jest zacząć sprzątać.
No to możesz iść teraz już na górę. Tam jest strasznie.
Na górze jest bałagan, bo wszystko stąd znosimy na górę.
Tam jest taki magazyn nasz.
Zresztą pokażę wam. I co? Jeszcze muszę spakować kilka zamówień. Spali się. A może uda nam się dzisiaj wyskoczyć na spacer?
Tak, no. Myślę, że tak.
No.
Mniam, mniam.
Jeśli zastanawiacie się, czemu ja tak często mam różne ciuchy na vlogach, to nie dlatego, że składam vloga z kilku dni, tylko on jest faktycznie z tego jednego dnia, tylko na przykład pierwsza opcja to wylałem na siebie kawę lub zupę.
Ale masz picie.
Druga opcja to, że Marysia mnie pobrudziła, oczywiście.
No właśnie Marysia teraz wylała wodę, więc bardzo często się przebieramy. A ty też, Martyna, się często przebierasz?
Ja się przebierałam, jak ona była noworodkiem.
A teraz już nie.
Ale niech zgadną dlaczego.
No. Może ja zgadnę.
No zgadnij.
Bo jej się odbijało.
Tak, ulewało jej się, a ja byłam zawsze pierwszym celem.
Ulewało.
A teraz już mam gdzieś, czy jestem brudna, czy nie, no ale zapach mleka nie był przyjemny, więc się przebierałam.
Ja też, no ale się czasami przebieram. Pięknie. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Tap, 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 tap. A! Przestraszyłaś mnie. Ojojciu! On mnie ugryzł. Ości, ości, ości. A on je, tak? Babeczkę i kawkę. Kiedy nam zmywarka zacznie działać?
Jak kupimy nową.
<laughs> A twój tata powiedział, że kupił jakąś część.
Tak myślę. Tak, ale ona miała tydzień i...
Aha. No to ja nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale proszę bardzo. Mamy tutaj pudełko od jajek, pudełko od ekspresu. Chyba musimy je po prostu wyrzucić, bo no ogromne jest. Ja to tak lubię trzymać takie pudełka po sprzętach. Choinki jeszcze, bombki. Wszystko musi iść na Pawlacz, ale trzeba zrobić tam najpierw miejsce. Możecie się teraz załamać, ale zobaczcie. <laughs> Straszne to jest, ale to jest po kilku pakowaniach, po ogarnięciu dostaw. Takie rzeczy zostają. Przy okazji pokażę wam pampasy. My zamawiamy już w jednym miejscu od wielu lat takie trawy pampasowe. I one są pakowane niestety w folię, co jest takie, no, niepotrzebne, myślę. No i tak wygląda całe pudełko pampasów. One wyglądają dokładnie tak. Natomiast czasami, no i teraz widać, że one nie są jakieś super, bo widać, że te będą zostawiać takie kawałki. Chyba zależne to jest od tego, w jakim miesiącu są zbierane te trawy, żeby się tak nie sypały, wiecie, o czym mówię. No. Specjalnie założyłem buty, bo inaczej to bym miał po prostu.
W innym przypadku byłoby trudno. Ten papier, który tutaj widzieliście na podłodze, wykorzystam. On się nie mieści niestety do niczego, do żadnego pudełka i go wykorzystam jako wypełniacz. Po prostu będę upychał. Staramy się też tak właśnie robić, żeby jak najmniej rzeczy wyrzucać, wykorzystywać to. Czuję, że będzie trzeba na raty to sprzątnąć. Bardzo dużo bałaganu tu jest. No ale trzeba. Już powiem wam, że bardzo źle się czułem w tygodniu, jak pracowałem w tym bałaganie. Strasznie tego nie lubię, ale czasami walczę z czasem. Tutaj, słuchajcie, jest pokój kiedyś Martyny, a teraz magazyn pali się. <laughs> Strasznie dużo tutaj rzeczy, co?
A ty już wyciągnąłeś na przykład tą dostawkę, czy ona tu była?
Była.
A te ubrania?
Nie, jeszcze nie.
Bo tu są pieluchy Piotrowe.
O, widzisz.
Trzeba przejrzeć.
Co ty, Marysia, masz? Takie buty masz też!
No bo robiłyśmy porządek w ciuchach na dole i ona znalazła takie buty.
<laughs> Ej, wpasują na nią.
No pasują, są teraz idealne.
Ale masz buciki fajne. Dobra, wyciągam z góry. To może pomożesz mi łapać. A co ty tak siedzisz tutaj z mamą?
I co? I jeszcze trzeba będzie zrobić porządek w tych rzeczach dziecięcych. Tutaj jest mnóstwo zabawek. To są takie zabawki, z których Marysia już powyrastała, bo to jest jakiś pilot. Dlaczego to jest pilot?
A może to jest stąd, co?
Nie wiem.
Nie, nie wiem.
Tutaj patrzę, że są ubrania jeszcze jakieś. No ja musiała przejrzeć wszystko. Mogą być jakieś ubranka jeszcze.
Poczekaj.
W ogóle to jest klatka po chomiku. Stara farba, która nie ma sensu już.
Zaraz, kochanie, zejdę, tylko muszę też tamtą schować, wiesz?
No to schowajmy na razie. I tak jest tu dużo miejsca.
To trzymaj.
Ewentualnie później wyrzucimy, jak będziemy chcieli zrobić miejsce.
W ogóle trzeba, nie możemy ominąć w tym roku tych gabarytów, bo tu jest sporo rzeczy do oddania, wiesz?
No. A babcia pije z mlekiem?
No dobrze, woda. Ty wiesz, że ona 3 miski zjadła, bo i
No właśnie, ja też
Ale
ona by była
nie mogę.
czego?
duża. No tego rosołu z Natalią.
No.
No.
Co prawda jej tam po pół miski nakładałam, ale ona chciała i chciała i chciała.
Marysia uwielbia rosołek, prawda?
Martynka, ja w tygodniu będę u Kasprzaka, ty kup, jak masz jeszcze mięsko, czy nie masz?
Ja mięso mam, rosołu nie mam, no.
Tylko rosołku byś chciała. No to dobra, to ja, wiesz, ja mogę i dać tego rosołu. Ja kupowałam wszystko w panoramie.
To możesz dać mi kawałek troszkę.
Nie jest ci za ciepło w tych bucikach?
Ja przyniosę, to ja pójdę po to.
Ja pójdę, ci przyniosę.
Nie za ciepło?
Siedź, rób to sobie.
Będę kończył montować vloga. To, co zostało mi, to dogranie muzyki i swojego głosu. W ogóle możecie dać znać w komentarzu, czy dla was to jest ok, że słyszycie mnie jako narratora, czy wolicie jednak sam film, wiecie, żeby było spokojnie czasami jak gadamy coś w filmie, ale wtedy bez narratora. Jestem ciekawy, no bo ja zawsze coś dopowiem, ale może wam to nie zbyt się podobać. Dajcie znać, jestem ciekawy. No i tak pięknie świeci słońce, ja się zgrzałem strasznie. Też, no oczywiście teraz sprzątaliśmy, więc też się trochę wysiłku to wymagało. Udało się. Zmontowałem vloga. Mega się cieszę, bo zawsze mi to tak długo idzie, to montowanie. Co tam masz w środku? Pokaż wodę. I pijesz wodę? Udało wam się zrobić rogaliki?
Tak.
To dla mnie?
Tak.
A ty już zjadłaś?
Zjadłam.
Tak? Kiedy?
No to <laughs> między telefonem. O, weź mi, że włączysz piekarnik, bo...
Pójdzie z mamą?
Bo ja mam za dużo rzeczy, ja muszę ogarnąć miejsce. No, dobra, to pa.
<laughs> O, dawaj, w bucikach nie będziesz spała przecież. Ojejku, ile tu kurzu było. <laughs> Z tatą? I z mamą? <laughs> Papa.
Nionio? Gdzie jest nionio?
Papa. Nionio potrzebne. Papa. Jak się spało? Co, krótko? O której poszłyście spać? Bo już nie pamiętam.
Nie, tak po 12. Ogólnie to nie, że krótko, tylko w takiej fazie mnie obudziła. Takiego twardego snu, takiego największego, no.
Mhm. A ja spakowałem dwa zamówienia.
No.
I co? No chyba pójdę wysłać. Mogę z Marysią.
Możesz, ja i tak nam robię teraz jedzenie, co?
Już?
No.
A jedziemy do IKEA?
Możemy, ale to może później jeszcze, co?
Tak? No dobra. A wiesz, że jak pakowałem, to zrobiłem live'a
No.
przy pakowaniu.
I co?
Bardzo mało osób. Powiem ci, że aż tak nie chce mi się robić tych live'ów, jak widzę, że jest tylko 10 osób. Tak czuję, że to bez sensu trochę. No pewnie gdybym regularnie robił te live'y. Czyli w danych godzinach, najlepiej codziennie. Wtedy ludzie zbierają niezłą społeczność. Chciałabyś, Marysia, żebyśmy wzięli twój rowerek? Tak? Kasku nie będziesz miała, ale będę cię trzymał mocno. Tak? To idziemy na rowerek na podwórko?
Jak ktoś ma do polecenia kaski dla dzieci takich małych, to niech da znać, bo te ze Scoot and Ride są bardzo drogie. Wydaje mi się, że można kupić tańsze.
No, to dajcie znać w komentarzu.
Gdzieś. Takie niemarkowe.
Chodź, jeszcze kurteczkę trzeba założyć. No piękna jesteś. A zobaczysz, czy jest zimno. Zakładać jej rękawiczki.
O Jezu. To miało być tak mroźno jeszcze. Ona ma gołe takie, wiesz, nogi, no ale dobra, może jej tak. <clears throat> Tylko chwilka, to może nic się nie stanie. Mhm. Widzę. To idź się fajnie bawić z tatą.
<laughs> Super! Jestem tak dumny z Marysi, bo naprawdę szybko się nauczyła jeździć. Robi to na razie tak spokojnie, jeszcze tak nie potrafi skręcać, ale naprawdę świetnie jej to idzie. Kamyczki. Odebraliśmy właśnie dwie paczki. Jedna jest chyba z lekami jakaś, a druga z Temu. Zrobimy unboxing w domu, co? No.
Masz paczki? Co to jest? Sprawdzamy od razu. A ja wiem, co to jest. No. Uwaga. To są kremy do rąk dla mamy. No, tyle kremów, a to jest do mycia. A do mycia mam zapas jeszcze, więc wzięłam tylko, żeby była darmowa przesyłka.
Zobacz, na Temu zamówiłem dla Marysi kilka naklejek i takie do kąpieli łódeczki.
No.
<gasps> Zobacz! Taki misio! I zobacz lisek! Ale wiesz, to chyba trzeba wyparzyć najpierw. Najpierw trzeba to wyparzyć, ale też w ogóle nie umyć rączki trzeba Marysi.
A co one nie mają?
I słonik.
One, jak je się czyści?
Nie, no ja myślałem, żeby je wyparzyć, a one mają tutaj taką dziurkę na palec, bo można taką taki tarczyk robić.
No. Ona szuka słonika, jest tam słonik.
Tu jest tu! I mamy tu łódeczki, w których płyną te zwierzaczki.
Jakie? A, zobacz, i tam tak.
Zamówiłem naklejki Marysi w jakieś księżniczki, wróżki, w zwierzaczki. O, ale ładne są. Zobacz, jakie tutu. Pokaż mamie. Takie fajne, takie rysunkowe. Poczekaj, proszę. Taki kotek. I taki niebieski. Ale się cieszę z tych naklejek, co?
No pięknie.
A ty co masz, Marysia? Pokaż. Masz taki rosołek? Powiedz, Martyna, pochwal się, co zrobiłaś.
Ramen.
Sama zrobiłaś ramen.
Mhm.
A powiedz, z czego?
Tutaj masz wywar.
Wywar z grzybami.
To jest ramen orzechowo-tahiniowy. Do tego mam mielone sojowe mięso.
To co kiedyś zamówiliśmy? Czy teraz zamawiałaś?
Nie, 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 to nie jest. To jest, ja sama go zrobiłam.
Naprawdę?
To nie jest z torebki, tak jak byłem ostatnio.
Serio? A jak to zrobiłaś?
To jest tak. Wzięłam taki przepis od takiej dziewczyny z Instagrama, może tam podlinkujemy. Ogólnie troszkę go jeszcze
A ty z kotletów sojowych?
Nie, z granulatu sojowego. Troszkę go jeszcze tam po swojemu przyprawiłam. Ogólnie nie mam jeszcze piorku, aby tu pasował. No tak by było zielono. Pasta miso, tahini, masło orzechowe, imbir w proszku, czosnek w proszku, sos sojowy, mleko sojowe i bulion. Bulion wzięłam taki z słoiczka, takie winiary. No i do tego mamy taki gotowy makaron, jak są ogólnie
Ej, ale te mielone, dobre.
jak są azjatyckie jakieś tygodnie, to ja zawsze kupuję jakieś różne makarony i to tym razem mam taki. <clears throat> A mielony jest z przepisu Vegan albo Vegan Nerd. Musiałabym sprawdzić.
To sprawdzimy.
Sprawdzimy, no. No a Marysia ma polski ramen, czyli rosół.
Dobra, sprawdzamy smak tego ramenu. Czyli z różnych przepisów to jest.
Tak. No ja tak zawsze kombinuję.
Dobre. Dobra. Gdzie jedziemy?
A gdzie jest twoja czapeczka?
Jedziemy do IKEA, żeby zobaczyć fronty PAX. Coś tam jeszcze jest do kupienia. Fronty PAX, czyli do tych szaf z systemem PAX. Będziemy kupować te szafy, więc idziemy zobaczyć. W ogóle teraz jest 15% do którego marca?
Od 26.
Chyba do 26, ale musicie sprawdzić. Jest 15% na te szafy PAX. No i my dlatego opłaca się, no.
Więc to się opłaca, bo to jest spora promka, no nie?
Dlatego my chcemy skorzystać.
O. Szkło tutaj sobie.
Tak. Co, idziemy do autka, Marysia? Oj, ty tak tu czapkę masz założoną, że ci uszy wystają.
No w ogóle, no ale te fronty szafek mi się spodobają w kuchni, co? O, w ogóle znaczy taka fajna opcja spiżarni.
Mhm.
Mega, co?
Tak.
Te ubranka wiszące.
No właśnie.
Chyba te ubranka wiszące będą u nas w szafie, no. Wiszące małe można dać i tutaj, no. A cała drewniana. Frytka.
Wracamy do domku, Marysia. Tak? Jesteśmy już, Marysia. Ubieraj czapeczkę i wychodzimy do domu. <laughs> Ktoś tam puka. Czapkę załóż.
Mama, mama.
<laughs> Tak. 251. Szykujemy się do ogarnięcia szafy tutaj i trochę przeprojektowania tego pokoju.
No, bo co trzeba będzie?
Bo będziemy musieli tutaj dać łóżeczko dla Marysi. No w ogóle przeprojektować to pomieszczenie.
A nie chcecie zrobić pokoju dla dziecka?
Ja z Marysią?
<laughs> No chodzi o to, że <laughs> takie będą komentarze, no nie?
No nie wiem, wątpię.
Tak będą się pytać ludzie, o, co wy drugie dziecko macie, a wy nawet nie macie przestrzeni na pierwsze.
Proszę.
Nie macie pokoju dla pierwszego, a wy sobie drugie robicie dziecko. Patologia.
Nie mamy takich ludzi.
No tak mogą pisać.
Nasi, nie, my mamy bardzo uprzejmych, pozytywnych ludzi. Na pewno nie będzie takich komentarzy.
No ale tak w ogóle, <laughs> słuchajcie, to mamy na górze 3 wolne pokoje.
Dobra, już się tak nie chwal.
No co się nie chwalę się, tylko mówię, że to jest nasz wybór, że chcemy spać wszyscy we trójkę, w czwórkę. W jednym. <laughs> Na górze mamy 3 pokoje, ale nie mamy łazienki na górze. To jest jeden z powodów, dla których wolimy zostać tu na dole. Wszyscy.
Łazienka wygrywa.
Tak.
Ale masz naklejki.
Myślę, że kobiety ciężarne mnie zrozumieją i będą wiedziały, dlaczego nie chcę spać na górze bez łazienki.
Daj rączki. Suchutkie. Gotowa? Chodź. Przytul się. Mhm. To. Idziemy spać, tak, Marysiu? Wołasz nionio? Szukasz smoczka, tak? Chodź. Chodź. Czekamy na Marysię, aż do nas przyjdzie, żeby przygotować ją do spania, bo nie chce przyjść. O, dobra.
Chodź!
Idzie księżniczka nasza, chodź. A, jednak nie. Czy ty tam idziesz spać pod tym dywanem? To robi nasza córka, jak chcemy ją przygotować do spania. <laughs> Pokaż tego słonika. Tutaj masz, tak? Martyna Marysię usypia, a ja ogarniam. Hej, chciałem się wam pochwalić. Zrobiłem taki bukiet z naszych suszonych kwiatów i pampasów. Dajcie znać, jak wam się podoba. Coś bym jeszcze tu dodał, ale... Co to takiego pysznego zrobiłaś?
Carpaccio z buraka z fetą, z pomidorami, z pestkami dyni, słonecznika, pysznym sosikiem i grzankami.
To jest nasz projekt szafy. Tak wygląda w środku. Ta jest moja. Mam tutaj na spodnie, szufladę, półka, półka, wieszaki. Tu Martyny. Ona ma 3 szuflady, a tu są dla dzieci. Tutaj mam miejsce na pudło duże.
Dajcie znać, jak wam się podoba. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję, że jesteś i oglądasz nasze vlogi. Czekam na Ciebie w sekcji komentarzy. Pa!